Dobra. Jak widzicie, wczoraj sprzątałem, tylko sprzątałem go w nocy. Stąd dopiero teraz się mogę zorientować, czy nie zostawiłem żadnych śladów, zacieków i tak dalej. W miarę jest ok. Gdzieniegdzie widać zacieki. To akurat nie wiem co. Ale tutaj delikatnie widać. Yy, tutaj widać na tym. Jest w miarę czysto, ważne, żeby kurzu nie było. A ja teraz cisnę do Gdyni, do sklepu Forda. Mam termin umówiony na serwis. Coś ponagrywam jeszcze sobie z Gdyni. Oki, lecę. Ten efekt, który teraz widzicie, to hałasuje mi deszcz, nie wiem, czy będzie mnie słychać. Ten efekt, który teraz widzicie, jest spowodowany tym, że polerowałem szybę, ale polerowałem ją tydzień temu i nałożyłem jakąś powłokę. Tylko że właśnie problem był taki, że w południe nakładałem tą powłokę i samochód był nagrzany i teraz e, tak to niestety wygląda. Jak teraz. Co prawda e, deszcz, deszcz schodzi, ale e, duży minus jest taki, że nie wiem, czy to teraz będzie, o, teraz, że ta wycieraczka skacze po szybie, więc po prostu źle musiałem nałożyć i, i auto było na rozgrzane. No tak to jest. Teraz muszę to po prostu porządnie wyczyścić z powrotem. A jeżeli się okaże, że zrobię to tak jak należy i dalej będzie yy, wycieraczka skakać, to niestety, ale yy, już nie będę nakładał jej na przednią szybę. Będę musiał wykorzystać jakoś ten produkt, więc prawdopodobnie będę musiał nałożyć gdzieś tam na boczne szyby. To nie będzie wtedy mi tak przeszkadzać. A deszcz fajnie spływa. Co prawda właśnie tak już kilka razy myłem tą szybę z przodu. Nieręcznie, a normalnie, więc już ten produkt pewnie zszedł w połowie. I ten efekt tego skakania po szybie wycieraczki nie jest aż tak duży, jak na początku był. Ale i tak będę musiał to jeszcze raz poprawić, więc jak jest taki mały deszczyk, to nie muszę włączać wycieraczki, bo schodzi. Są jakieś małe kropelki, ale fajnie przeskakują przez auto, przelatują przez auto, więc nie trzymają się tego.
Ja już jestem w domu, za piętnaście trzecia, także w Fordzie dosyć szybko to poszło. Podkleili mi jedną uszczelkę, bo się odkleiła, nie chciałem super glue używać, bo jeszcze bym zniszczył jak to guma. Wiadomo, super glue z gumą jakoś nie współpracuje za bardzo. Ogólnie wszystko jest ok. Cenowo jak to wyszło, jeżeli Was to interesuje, siedemset siedemdziesiąt siedem złotych i dwadzieścia dwa grosze. Płatność gotówką. E, oleje, klimę mi wymieniali, także i ogólny, ogólne sprawdzenie auta. Czas wyciągnąć w końcu aparat i ponagrywać trochę aparatem, z tego względu, że też nie mam pamięci na telefonie, więc y, telefonem nie, na, nie nagrywam, chociaż telefonem jest dużo łatwiej, ale teraz muszę nagrać aparatem coś. Jeszcze tylko na relację do Insta, będę miał do wrzucenia. I teraz Wam pokazuję już, co zamówiłem. Zamówiłem o, parę rękawiczek. To był gratis. Ogólnie kupiłem ten produkt za cenę około stu pięćdziesięciu złotych. Z tym, że sam produkt nie był dostępny, tylko był zawsze dostępny z jakimiś różnymi rzeczami dodatkowymi. Więc zobaczyłem po prostu, na której aukcji jest najszybsza przesyłka. I było tak, że wczoraj zamawiałem. Wczoraj byliśmy, no, byliśmy gdzieś w mieście, nie pamiętam gdzie. I przejrzałem sobie aukcję i było zamów do godziny trzynastej, jutro będzie paczka. Zamów do godziny, na innej aukcji było zamów do godziny czternastej, będzie paczka następnego dnia, więc po prostu zamówiłem w ten sposób i te aukcje się różniły tylko tym, że w jednym było dziesięć produktów gratis, w drugim dziewięć. Nie wiem, nie wiem na jakiej zasadzie, co to, jakie, jaka różnica była w tych produktach, produktach. Prawdopodobnie ścierki. Ale dobra, dostałem dwie mikrofibry gratis, para rękawiczek, z tym, że jeszcze właśnie czekam na folię do, do samochodu, na foliowanie e, P P F oraz e, do przyciemniania świateł, ale nie wiem, jak, jak dzisiaj jest taka pogoda, że pada, to nie wiem, czy dzisiaj będę to ogarniał. Taki pad do nakładania firmy A D B L, A D B L, tak? Do nakładania tego wosku.
Wiadomo, przyda się. I P A Cleaner, czyli odtłuszczacz powierzchni lakierowanych. To też się przydaje, ponieważ ten wosk później dłużej, oj, dłużej ma, e, dłużej leży na samochodzie, więc e, w ten sposób. A ja sobie tutaj tak patrzę, e, jak to wygląda. Dobra. Tutaj jest wosk. No w sumie wosk jak wosk. Nigdy go nie używałem, ale jest bardzo polecany. Jest to produkt japoński, też jest ostatnio popularny pewnie. Pakuję to, chowam, bo Ola myśli, że to, co zamówiłem ostatnio, to był koniec. Ale dobra. Jak samochód musi, jak samochód chce, albo ja chcę, żeby samochód fajnie wyglądał, to trzeba coś dokupować, a teraz fajna pogoda jest i, i e, że tak powiem, już więcej nie mam zamiaru kupować. Także to są ostatnie paczki. Zobaczymy jeszcze dzisiaj, czy te dwie przyjdą. Mają, mają dzisiaj przyjść. Ale dobra. Dzisiaj mam trochę czasu, bo dziewczyny pojechały na baby shower, takie mini baby shower, nie takie w pełni, po prostu coś zjeść i kawka i tak dalej. Mają wspólny czas, stąd ja mam czas dla siebie. Po dwóch tygodniach prawie muszę opróżnić laptopa i go przekazać w końcu tacie. I druga sprawa, może dokończę filmy z montowaniem, już jest prawie końcówka. Sobie posiedzę, coś tam porobię. Miałem jeszcze zobaczyć auto i, i podświetlenie dorobić, bo tam też rok czasu temu, przed, rok, przed no, rok temu kupiłem oświetlenie i, i tak się bujam z tym w bagażniku, a tego nie zamontowałem. I teraz e, też mam trochę czasu, więc sobie nagram unboxing e, odżywek z S F D, z Fitwoman właściwie, a to jest to samo. Już połowę paczki nie ma, bo tych Bolero podróbek y, używam na co dzień. Ale jest spoko. Zmrożone jest mega, więc y, że tak powiem, bardzo polecam. Jak są promocje, to wychodzi dwa razy taniej niż Bolero. A w smaku i rozrabianiu jest dużo lepsze, z tego względu, że też nie gryzie. Jak ktoś pił Bolero jabłkowe albo cytrynowe, to jest fajne. Ale jak ja rozrabiam na trzy litry, nie wiem jak ktoś rozrabia na półtora litra, bo tak zalecają dziewięć gramów na półtora litra butelki wody. Ja rozrabiam to na trzy litry. Bolero rozrabiałem i tak samo rozrabiam to All Nutrition, czyli to podróbkę Bolero. I e, powiem Wam, że pod tym względem Bolero jest bardziej takie gryzące. Miałem kaszel, podchodziły mi smaki najbardziej Coca-Cola, lemon oraz e, licz i jakieś takie delikatne, chociaż e, po nich też zdarzało się czasem, że miałem kaszel.
A po tym, po tej podróbce Bolero, czyli All Nutrition, nie wiem jak to się dokładnie nazywa, zaraz będę to nagrywał, to po tym akurat mnie kaszel nie łapie i to jest bardzo delikatne, a smak jest dosyć intensywny. No i spoko, jeżeli ktoś zamierza to kupić, to polecam Ice Tea. Ananas również jest bardzo dobry, tego się bałem za, e, smaku, bo kiedyś w Bolero jak kupiłem jakiś taki dziwaczny smak czy grapefruit, to nie dało się tego pić. E, dodatkowo Cola Lemon chyba była dostępna, już nie jest dostępna, nie wiem czemu, ale była bardzo słaba. Nie gryzła w gardło, ale była bardzo słaba, nie było czuć ani coli, ani, ani cytryny. Co tam jeszcze? Truskawka, ananas, iced tea. Te są naj, najbardziej polecane przeze mnie. I dodatkowo jeszcze miałem tam w, w tym opakowaniu, ale poprzednim, teraz chyba nie zamawiałem, to miałem e, smak energy drinka, ale jakoś mi nie podchodzi, może dlatego, że przestałem pić i patrzę teraz, wyglądam przez okno, czy, czy jakiś kurier nie przyjechał, bo jak będę nagrywał u góry na piętrze, to nie, nie wiem, czy będę to słyszał, ale dobra, otworzę sobie okno może, to też inaczej. Jeszcze zobaczcie, jaka jest pogoda za oknem. Jest deszczowo, dlatego też miałem w planach ogarnąć jeszcze raz auto. Nie, dawaj ostrość. Miałem w planach ogarnąć jeszcze raz auto z zewnątrz, ale niestety pogoda mi nie pozwala na to. Teraz sobie tutaj schowam to. Schowam i właśnie idę z tą paczką Fit Woman. To to muszę wyciągnąć. To nie jest Fit Woman. To też nie jest Fit Woman. Chyba to wszystko. Jak widzicie, nasz burdel. Tutaj jest troszkę. Ale co zrobić? Zawsze nasze urlopy tak wyglądają, że przyjeżdżamy z, ze wszystkim, co się da. Połowy rzeczy nie, nie używamy, ale trudno. Dobra. Tu wydaje mi się, że jest lepsze też światło do nagrywek, więc spoczko, ale nie wiem, czy będę później siedział tu z laptopem, czy na dole. O, gdzie tu jest światło? Zobaczcie. Chociaż najlepsze światło to było tam w Szczecinie, jak byliśmy. Tam to było mega. Nawet miałem starszy e, telefon jeszcze, S dziesięć plus, i jakość nagrań z takim światłem jest e, dużo lepsza, więc, więc po prostu to na... Nieważne jaki sprzęt, ważne, żeby światło było dobre. Jeszcze muszę lecieć po, po telefon, zapomniałem. Okej.
Dobra, dzisiaj ostatni dzień naszego pobytu tutaj w Sarbsku. Miałem wstać o szóstej godzinie i ogarniać auto, ale z tego względu, że jakby mm, dzień miał być taki zachmurzony, nic nie miało być słońca w ogóle, to stwierdziłem, że o szóstej nie ma sensu wstawać, bo jakby pogoda będzie taka sama o szóstej czy o ósmej, tylko po prostu chodziło o ten czas też głównie. No ale jak teraz zauważyłem, to jest słońce, samochód jest nagrzany, więc też nie będę mógł za bardzo działać na, na aucie. Mówi się trudno, a w aucie muszę odkurzyć, bo tu widać, że jest dalej nabrudzone, więc luzik. Nawet ubrałem stare rzeczy, stare kroksy, żeby się za bardzo nie pobrudzić. Za dużo chemii nie używałem, tylko do tych kilku produktów, czyli do czyszczenia felgi, tam do środka w sumie tego też nawet nie używałem. Używałem ten A P C. Teraz właśnie czyszczę i to tyle, ale już widać było, że szybko zasychają te wszystkie, ta cała chemia, więc nie chciałem już za bardzo kombinować. Auto już spakowane.
Chemia, druga chemia, tam są jeszcze te wszystkie rzeczy. Też jest w sumie chemia. I bagażnik po sam sufit, czyli norma u nas. A jak widzicie, na gorącym jak myłem, to tak zostały takie ślady, więc najlepiej myć na zimnym aucie.